Tak by się wydawało, że już jest wszystko w porządku, pięknie słońce świeci i jesteśmy sobie gdzieś w przestrzeni. No i właśnie e, to, co mnie najbardziej denerwuje, cwaniactwo e, i niedouczenie w pewnym momencie. E, tak, w tej chwili walka z dwutlenkiem węgla, no to jest jawne niedouczenie, bo w ten sposób byśmy nie mieli cukru. No niby z nadwagą mamy walczyć. To prawda, ale dwutlenek węgla, dwutlenkiem węgla odżywiają się przecież rośliny. Dla nich jest to tlen. Tak dla nas. I trzeba brać to pod uwagę. Właśnie tutaj historia jest dosyć śmieszna, ale to włodarze albo nie mają wykształcenia, albo w ogóle brak im jakiego, jakiejś perspektywy myślenia, bo ta perspektywa jest krótkowzroczna. Wydaje się każdemu, że ma patent na życie. A już najbardziej to, co za chwilę pokażę Państwu, to jest po prostu nie tyle skandal, co już właściwie można by było powiedzieć, że to jest narodowy nasz obóz likwidacji nas. Wszystkich, obojętnie kogo, bo to nie jest taka prawda, że nie, ale dzisiaj mówimy o grypie, specyficznej grypie. Za chwilę będziemy mówić o szczepieniach, bardzo specyficznych szczepieniach, a przez cały czas mieliśmy tą przyjemność chemitransów, czyli tych białych smug. Już dzisiaj lada moment tego nie będzie, tylko będzie polewanie ulicy wodą, która będzie skażona, która jest skażona i wówczas. A niektórzy nie wierzą w niektóre sprawy, dlatego że uważają, że człowiek człowiekowi nie, nie będzie robił takich rzeczy. To są ludzie bardzo porządni, dużej wiary, z którymi bym nie chciał mieć do czynienia, bo raczej wolałbym z tymi ludźmi, którzy za każdym razem przyglądają się i dbają o nas jako o ludzi, ale ci, którzy przeszli tak zwaną szkołę e, prawdy i dzisiaj wlepiają mandaty, no to po prostu są potomkowie tamtych z historii i tamtych Trzeba by sprawdzić na przykład ich pobudki, dlaczego oni wstąpili do służb jakichkolwiek, bo dzisiaj jedyną służbą jest służenie drugiemu człowiekowi. A tutaj jest problem. Ten problem jest nieodwołalny. Właśnie za chwilę za-, zbliżam się tutaj do takiego punktu, który w tym punkcie e, właśnie chcę pokazać. Ja się patrzę, czy gdzieś jeszcze gdziekolwiek takie coś występuje, ale nie widzę. No tak. Przyszło nam żyć w ciekawych czasach i ktoś tym steruje, tylko kto? Jeżeli to są. Ale przyglądając się, są tak zwani usłużni. To, co patrzę na tych usłużnych, których jest mnóstwo, chociażby tutaj fantastyczna sprawa, jaka się udała w Warszawie zrobić, czyli za fekalia, które spłynęły przez Wisłę, które już wykluczyły właściwie Bałtyk na kilka lat, bo to, co się stało, to nie jest tak, że wejdzie dziecko i zrobi siusiu czy kupkę do morza, bo to to rybki nawet zjedzą, czy jakieś robaczki. Ale jeżeli wchodzi taka ilość właściwie nieokreślonego, no to wtedy mamy problem. Bo po pierwsze to nie jest tylko z toalet, ale i także jakieś substancje, które nic nie mają wspólnego, ponieważ oczyszczalnie oczyszczają kompletnie wszystko, nawet zakłady pracy, tak, a zakłady pracy używają różne rzeczy. Nie, nie czarujmy się. Dochodzimy do tego punktu, który chciałem pokazać tak bardzo Państwu, bo to jest dla mnie zamach nie na moje życie, tylko na nasze wspólne życie. To, to że w pewnym momencie ktoś chce. Teraz dlaczego nie jestem w maseczce? Bo ktoś może powiedzieć, proszę pana, ale niech pan dba o siebie. Nie, nieprawda. W tym momencie, kiedy tutaj nie ma ludzi no, w tej przestrzeni, wcale nie muszę się obawiać. W dodatku zwróćcie uwagę, że ten wirus, jeżeli nawet istnieje w jednym miejscu przez cztery metry, w tej chwili jest piękne słońce, i dosyć e, mocno grzeje, więc ten wirus nie przetrzyma. To jest jedna rzecz. Nawet jeżeli ktoś by mi opowiadał, w dodatku jeszcze jedna rzecz, że kiedy mam maseczkę, mam wilgoć przed twarzą i w tej maseczce zbiera się dopiero wtedy, jeżeli on nawet nie wejdzie, ale osiądzie na tej maseczce, to i tak, i tak przejdzie. Także bezpiecznie jest tak iść. Oczywiście wchodząc do jakiegoś sklepu, do jakiegoś e, działania i wtedy tak. Ale na to też jestem przygotowany. <laughs> Oczywiście, że tak. I wczoraj, wczoraj miałem tą niebieską maseczkę, taką dyżurną po prostu, a w tej chwili, o proszę, taka maseczka tutaj. E, dosyć ciekawa z materiału, bardzo ładna w formie, ale nie wiem, czy ja raczej mam pewne anse co do tego, dlatego że znając e, działania, jakie są, nie jesteśmy przy operacji, a w dodatku to, co się dzieje teraz w przestrzeni, lepsze jest zastosowanie chociażby tego olejku czterech złodziei, gdzie jestem wysmarowany i on tworzy jakby przede mną taką barierę, a ta bariera, czy przepuszcza, czy nie przepuszcza, tego nie wiem, ale mam doświadczenia z tak zwanej historii ludowej, e, że przy dawnych domach drewnianych stawiało się, e, sadzało się e, dokładnie czarny bez. I bez wytwarza specyficzny właściwie klimat, tak by można byłoby nazwać, czyli ten aerozol wokół siebie, który <laughs> najłatwiej brzmi i przez to przydusza, przydusza ogień, czyli dokładnie i odciąga, odpycha ten zapach pioruny. Więc jeżeli czarny bez odpycha e, pioruny, to w takim razie zapach, który roznosi tutaj czterech złodziei, to na pewno. Teraz popatrzcie Państwo tutaj na wspaniałą rzecz.
To jest przepiękne. To jest ten moment, dla którego warto żyć. Kiedy kwiaty kwitną. A teraz pokażę za sekundę Państwu moment, jak można szybciutko i bardzo łatwo załatwić nas odpowiednim myśleniem. Odpowiednim myśleniem, tak zwanym uczciwym myśleniem. I na to nie ma sposobów. Oprócz jednego, że ginie wokół nas przyroda i ktoś nie zastanawia się, że jesteśmy jego elementem i, i w gruncie rzeczy dano nam prawo władania nad tym. W imię każdej religii, każdego, każdego spojrzenia, ponieważ człowiek ma prawo i właśnie do takich napisów też. I, ale te napisy to raczej bym podciągnął zupełnie pod co innego, kiedy w Holandii, kiedy w Belgii e, pokazuje się, co się dzieje i świat, ten logiczny świat odchodzi, a ten, który, w którym my żyjemy, pokazuje nam to, to co jest najbardziej niebezpieczne. Proszę spojrzeć.